Czy kobiety mają bardziej rozwiniętą intuicję niż mężczyźni? Ta słynna kobieca intuicja. To jest pytanie, które często pojawia się, zwłaszcza gdy mówimy o naturalnej zdolności kobiet do wyczuwania emocji innych, do rozumienia nastrojów czy do podejmowania decyzji. Więc co na to nauka, a co na to życie? Z biologii i psychologii. Różnice w intuicji. Więc nauka nie daje jednoznacznej odpowiedzi, ale pozwala zauważyć pewne różnice między kobietami a mężczyznami, które mogą mieć wpływ na intuicję. Po pierwsze, hormony i mózg, różne mechanizmy. Kobiety z racji swojego cyklu hormonalnego mogą doświadczać większej wrażliwości na otoczenie. Progesteron, estrogeny, te hormony wpływają na zdolność do empatii i percepcji emocji innych. Mężczyźni z kolei mają więcej testosteronu, który z kolei ma wpływ na podejmowanie decyzji, na działanie, a niekoniecznie na czytanie emocji. I różnice te mogą wpływać na to, jak odczytujemy sygnały z otoczenia i siebie. Kobiety podobno mają lepszy zmysł węchu, dotyku, smaku, a także są bardziej wrażliwe na subtelne zmiany w zachowaniu innych. I to może sprawić, że kobiety lepiej wyczuwają intencje, ukryte emocje czy jakieś niuanse w relacjach, co sprawia, że intuicyjnie odczytują rzeczy, które umykają mężczyznom. Nie można jednak zapomnieć, że intuicja nie jest zarezerwowana tylko dla kobiet. Choć może być mniej wyrażona w stereotypowy sposób, to mężczyźni również mają swoje sposoby na wsłuchiwanie się w siebie i na wyczuwanie rzeczy, które nie zawsze są oczywiste. Często intuicja mężczyzn może przybierać formę taką analityczną. To, co wydaje się kalkulacją, może w rzeczywistości być wynikiem wczesnego wyczuwania subtelnych sygnałów z otoczenia. Naprawdę. Więc stereotypy a rzeczywistość. I to nie jest kwestia płci. Mówiąc o intuicji, często pada pytanie, czy kobiety mają lepszą intuicję? Odpowiedź brzmi, to zależy. Intuicja to nie tylko dar taki związany z płcią, ale raczej z uważnością, otwartością, taką gotowością do słuchania siebie. I zarówno kobiety, jak i mężczyźni mają dostęp do intuicji. Różnią się jedynie w sposobach jej wyrażania i rozumienia. Ostatecznie intuicja rozwija się w wyniku naszych doświadczeń, wrażliwości, otwartości na zmiany i pracy z naszą wewnętrzną mądrością. I to nie jest kwestia tego, czy jesteś kobietą, czy mężczyzną, ale tego, jak pozwolisz sobie na odczuwanie, jak otworzysz się na wewnętrzny głos i jak rozumiesz sygnały, które płyną z otaczającego świata.
Zadaj sobie pytanie, czy często wyczuwasz emocje innych osób, nawet jeśli tego nie pokazują? Czy może masz dar do dostrzegania rzeczy, które umykają innym? Pomyśl, w jakiej sytuacji ostatnio zauważyłeś, zauważyłaś coś, co wykraczało poza to, co jest takie widoczne na pierwszy rzut oka. Daj sobie przestrzeń na refleksję. Jak twoja intuicja przejawia się w codziennym życiu? Na koniec pamiętaj, że intuicja nie jest niczym, co zależy od płci. Zarówno kobiety, jak i mężczyźni mają w sobie tę zdolność. Trzeba tylko pozwolić jej się rozwijać. Kiedy zaczniemy dostrzegać subtelne sygnały, które płyną do nas z wewnątrz i z otoczenia, to intuicja stanie się naszym naturalnym przewodnikiem, niezależnie od tego, czy jesteśmy kobietą czy mężczyzną. Dziękuję za to, że jesteś tutaj ze mną w tym odcinku. I napisz proszę w komentarzu, jestem bardzo ciekawa, co myślisz na temat tej stereotypowej kobiecej intuicji. Czy jesteś kobietą, czy jesteś mężczyzną i jak to tam z twoją intuicją wygląda. Dziękuję. Życie z narcyzem to manipulacje, które odbierają ci pewność siebie. Pamiętaj, to nie twoja wina. E-book Narcyz Cię nie złamie pokaże ci, jak odzyskać kontrolę, wyznaczyć granice i uwolnić się z toksycznej relacji. Zasługujesz na spokój. Link do e-booka znajdziesz w opisie.